Jedno jest pewne, w szóstej kolejce mecz w Zabrzu nie będzie należał pewnie do najłatwiejszych, natomiast z drugiej strony po tych pięciu kolejkach macie tylko 4 punkty. Ja nie mówię, że to nóż na gardle, bo to początek sezonu i nikt nie mówi, że stała się jakaś tragedia. No ale wypadałoby zagrać lepiej i zapunktować.
No to na pewno, no bo nie jesteśmy sobą w tych meczach, stwarzamy sobie sytuacje, ale też ich jest mało, musimy nad tym popracować. Najbardziej mi się wydaje, że tutaj trzeba w ofensywie, no bo mało jest tych sytuacji i to trzeba zrobić, żeby było lepiej.
Ta wasza gra troszkę rozczarowuje na początku, bo tak, no niby te porażki niewielkie, 0-1, 0-1, 1-2, ale jednak porażki, punkty uciekają. Trener mówi, że wie, co należy zrobić, co należy poprawić. Czy wy też od trenera już dostaliście te wskazówki, co trzeba zrobić, żeby w Zabrzu było lepiej?
No wydaje mi się, że musimy być też drużyną na boisku, no bo teraz trochę tego brakuje. Niby wszystko fajnie, ale jednak tej drużyny nie ma. I myślę, że w tym jest problem i tak jak mówię, no w defensywie jeszcze jak to dobrze to wygląda, ale gdy przekroczymy już połowę, no to już to wygląda trochę słabiej.
Jakiego meczu można spodziewać się zatem w Zabrzu? Bo Górnik tutaj trener mówił, zagrał słabo z Rakowem, a wygrał, zagrał dobrze z Jagiellonią, a przegrał. Jakiego ty się spodziewasz spotkania?
Na pewno będzie ciężko, no. Górnik jest dobrą drużyną, ciężko się z nimi gra na pewno. Tak jak mówię, no, że gdy będą te sytuacje, to musimy je wykorzystywać, bo tak jak no, sytuacje są, jest ich mało, ale jednak jakieś tam sobie stwarzamy, także no, jeżeli będziemy mieli, to musimy je wykorzystywać i zagrać dwie równe połowy, bo to jest też ważne, bo wejdziemy dobrze w mecz, pierwszą połowę zagramy fajnie, no to już ta druga wygląda dużo gorzej i to musimy zmienić.
A jest chyba jakaś zależność między tym, to na przykład było wiosną, trener zmieniał w defensywie często piłkarzy i ta gra wyglądała słabo. Teraz jest w defensywie ok, bo raczej ta czwórka jest stała, a znowu się z przodu bardzo dużo zmienia. Praktycznie co każdy mecz to dwóch, trzech zawodników jest innych. Czy to też ma wpływ na to, że tego zgrania nie będzie, no bo po prostu nie jesteście w stanie się zgrać, bo nie gracie w tym systemie dwóch kolejnych meczów.
No myślę, że to może też być po części jakiś tam problem, no ale no to już jest trenera, to są trenera decyzje, gra ten, na którego trener postawi, no i po prostu musimy robić swoje. No też jeżeli tu chodzi o mnie, to też trochę za mało daję w tej ofensywie, muszę to poprawić i myślę, że każdy pojedynczy zawodnik.
A ciebie takie rotowanie z pozycji na pozycję pomaga, czy raczej to też jest problem? No bo tam zmieniacie się często, natomiast trudno czasami zauważyć, gdzie tak konkretnie masz grać i biegać na tym boisku.
Znaczy to już też zależy od taktyki, jaką tam trener przed meczem nam mówi i czy to jest dla mnie ciężkie? No nie, no wydaje mi się, że nie. Też lubię grać i na środku, i na boku, także nie mam z tym problemu.
Dzięki.
Dziękujemy ci bardzo, Seba.
Dzięki.